Siemano, dzień dobry. Wchodzimy na nową budowę. Tutaj, gdzie jest ten gruz cały, tutaj wszystko tak wygruzowane, to widzicie, o, dokładnie tu po lewej. Wjazd z miejscem parkingowym, to będą ażury. Tak trochę z partyzanta nagrane, bo po prostu tu gdzieś tam właściciele się kręcą, po prostu, żeby ich nie nagrywać. Tu widzimy gruz przy budynku, taką elkę. Nie trudno się domyślić, że tu będzie taras. Jedno okno po lewej i po prawej te narożne będą ładnie okalać tarasem. I zaczynamy. Jak yy, zacząć yy, pomiary? A to, to jest bardzo proste. Tu kostka będzie odchodziła od budynku trzy metry. Z prawej strony trzy metry, jak i z lewej strony trzy metry. Mierzymy te trzy metry, ale musimy też zmierzyć kostkę, czy pasuje nam na, na te trzy metry. Może będzie trzy, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć albo dwa dziewięćdziesiąt osiem, no, no różnie. Pasuje na trzy metry. Mierzymy tam, za oknem, za granicą, albo w granicy dosłownie, bo musimy te sznurki pod obrzeża wykopać, ustawić. Tam trzy metry i tu na rogu widzieliście też trzy metry. I to samo z lewej strony. Po lewej stronie między oknami trzy metry, przy rogu budynku też trzy metry i automatycznie te linie nam tu się krzyżują. Tu na razie było z grubsza wykopane, tu już wkładają majstry Livio, palisadę Livio to jest. Ona ma pięćdziesiąt centymetrów szerokości, dwadzieścia osiem wysokości, osiem grubości. Czarna fajna, bo pasuje do takich prostych tarasów, tym bardziej, że to będzie, co będzie? Multicomplex będzie, ale w innowacyjny sposób położony, co nie było łatwe, a za chwilę zobaczymy. Pod Livio musimy wykopać czterdzieści centymetrów. Dlaczego czterdzieści? Bo powiedzmy, że prawie trzydzieści wysokości ma same Livio, ma dwadzieścia osiem, ale ma, przyjmujmy mniej więcej za, bo takie, wiesz, podawanie ludziom, tu wykopujemy na trzydzieści osiem, a na przykład takie same obrzeże trafi się z Polbruku i już trzeba kopać na czterdzieści, bo ma dwa centymetry wyższe jest. Dlatego się zaokrągla, się mówi, pod obrzeże zwykłe szóstkę się kopie na trzydzieści, a pod, o, pod Livio czterdzieści. I to są dwa wymiary, które muszę pamiętać. Wyko- robimy wykop na czterdzieści centymetrów, zlewamy wodą, nasypujemy podsypki piaskowo-cementowej, mieszane na miejscu, sami mieszamy z piasku. Wstawiamy obrzeże, nasypujemy właśnie podsypki w te, w te koryto, w to mokre koryto. Wstawiamy, wstawiamy to obrzeże. Wstawiamy obrzeża na dwadzieścia sześć centymetrów, sypiemy podsypki, takiej stabilnej, także można było z około dwóch centymetrów sklepać. Wstawiamy, zlewamy, obsypujemy znowu i na końcu znowu zlewamy, czyścimy i to wygląda tak teraz. Tutaj ten gruz był wyrównany, wyczochrany, wzruszony powiedzmy. Zasypaliśmy go piaskiem po prostu, żeby te wszystkie pory uzupełnić, zagęszczone. I ten teraz tak został. To jest następny dzień. Ustawiamy sobie, jak będziemy, gdzie będziemy rurki prowadzić.
A, jeszcze jest taki sposób, że, znaczy sposób, myk taki, że ludzie pytają, pyta, pytacie się, jak zrobić spadki w takim, takim przypadku. Tu akurat jest łatwiej, bo są dwie takie same szerokości, odległości od ściany. trzy i pół centymetra prawa strona schodzi na dół i trzy i pół centymetra lewa strona schodzi na dół, tak? Czyli środek się łączy, tak? Automatycznie wyjdzie to samo. A jak macie jedną stronę węższą, drugą szerszą, to musicie po prostu to wypośrodkować. I może być tak, że tam na końcu tarasu będzie trzy i pół centymetra tylko spadu, ale tutaj na rogu już będzie pięć, bo ta lewa strona będziecie mieli szerszą, no tak? I będzie miała dłuższy spad. I po prostu to łączycie i to po prostu ten, ten narożnik po prostu jest bardziej pochylony i tego nie będzie widać. No. Tam rurka była przy ścianie, metr od ściany, żeby można było łatą małą ściągnąć, a tutaj duża łata była ściągana, ściągana dużą łatą z taką doklejką. To jest taka listwa nastawna mała, na ściski stolarskie dokręcona, możecie deskę sobie wyciąć ładnie i lecicie po wodzie i wiecie, że po wodzie macie wszędzie równo, żadnych rurek przy obrzeżach. I tu majstry co robią? To jest to, co wspomniałem na początku. Innowacyjny sposób położenia multikompleksu, bo skoro w lewą stronę jest trzy metry i w prawą stronę jest trzy metry od ściany, to zróbmy to jak? Byśmy mogli zrobić tutaj w pasami w lewo, tak? Linią jechać w lewo, linia, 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 aż byśmy tam zaszli do, do budynku i to, to, to miejsce tarasu byśmy po prostu w poprzek wyłożyli. Wychodząc z tarasu wzdłuż. Z okna byśmy mieli wzdłuż. Ale majster palnął, zróbmy jodełkę. Skoro dwie szerokości są takie same, w lewo, w prawo, w lewo, w prawo, w lewo, w prawo. I gdybyśmy mieli same duże, albo dużo dużych, to nie ma problemu, ta jodełka spokojnie wam wyjdzie. Ale zaczyna się właśnie robić problem, bo ma, macie ograniczoną ilość kostki i tu się okazuje, że wszędzie wybieracie po dwie, po trzy na stronę, żeby zrobić jodełkę. I zaczynają się robić schody. Powiedzmy, że szłoby to nawet dobrze, że tak wyszło jak wyszło, bo jakbyśmy dalej kombinowali, dalej wybierali duże, a też musimy odkładać uszkodzone, bo nieraz są wyżarte multikompleksy i po prostu ich nie kładziemy, odkładamy zawczasu, bo, bo prędzej czy później przyjedziemy, będziemy wymieniać.
Tam się robi taras, a my idziemy tu schody robić. Oto tutaj. U góry ganek i na dole jeden stopień. A tu kiedyś będzie chodnik. Tego teraz nie robimy.
I już widać, że majstrów się mniej zrobiło. Tu mamy już ułożone. Widzicie jodełkę? Tylko, tylko. Wielu zaraz będzie mówiło, że te zacierki, wiecie, te wzory na kostki są nie są w jedną stronę. Bo nigdy nie mają być. No ludzie, one nie są do tego stworzone, żeby były w jedną stronę. Na siłę tego nie układajcie, nie udowadniajcie nikomu, że jesteście fajni i w ogóle, bo to w ogóle nie ma sensu. Nie ma w tym, w takich kostkach, w tych zacierkach nie ma modelu, żeby to było układane w jedną stronę. Multikompleks nawet fabrycznie, fabrycznie przez producenta przewidziany jest w taki sposób, ma być układany misz-masz w każdą stronę. Dosłownie jakbyście puzelki, puzzle jakieś układali. Każdy w jedną stronę. <clears throat> W ogóle nie ma to znaczenia. Ale nawet, nawet im bardziej jest pomieszane, tym lepiej. Taras skończony. Tam było zamulanie od razu, bo była chwilka, tam majster z drugiej strony, tak jak pokazywał majster, robili, składali te stopnie.
Zasypali piaskiem, zrobili błocko, tym błockiem ładnie zamulacie, tak żeby w każdą szczelinkę weszło. I później drugi etap spłukujecie do wszystka, nic nie zostawiacie piasku na kostce. Spłukujecie i macie czyste. Tu wracamy, na, wracamy. Idziemy na plac. Tu było rozsypane, już ujeżdżone, my to musieliśmy zniwelować, bo to po prostu wysokości nie pasowały. Lewa strona wzdłuż płotu, tam do, do bramy, to jest jedenaście metrów, w naszą stronę tutaj w prawo, do nas po prawej stronie ekranu jest dziesięć metrów. I to samo, wykopane na trzydzieści centymetrów, na trzydzieści centymetrów, nasypane podsypki, podsypki nasypujemy pod sznurek tak siedemnaście, takie lekko udeptane, żeby można było obrzeże trzy centymetry zbić. Wklepać je. Obrzeże musi być wklepane, nie może być postawione, puk, puk i cicho odchodzimy delikatnie, bo się coś stanie. Musi być klepnięte, stabilne. Po wstawieniu zlewamy wodą i zasypujemy podsypką piaskowo-cementową, którą sami mieszkamy, mieszkamy, sami mieszamy na miejscu. I na końcu zlewamy wodą, dwa w jednym, przy okazji czyścimy wszystko. Tu teraz majster jeszcze dorzuca trochę ziemi, jakieś tutaj tam powiedzmy skupki, takiej zniwelowanej, zebranej wcześniej, żeby po prostu ten opór był większy, bo będziemy tego samego dnia dalej stawiać, znaczy kłaść płyty ażurowe. One się nie wypną, bo są duże, ale po prostu żeby było stabilniej, żeby nie zostało tak jak jest, po prostu robicie jakiś opór z ziemi, którą tu macie do wykorzystania, tak żeby to obrzeże po prostu nie wystawało za dużo, nie było jakby odkryte, tak? Tu lekki nadmiar tego gruzu wyrzucamy, bo po prawej stronie to gdzie jest ta paleta, zobaczcie. Tam chodnik jakby do furtki miał być. To tutaj kiedyś będzie jeszcze ścieżka, to jest drugie okno, to jeszcze będzie zagospodarowane, więc ten gruz będzie wykorzystany. Zniwelowane, tam sznurek jest. Ja go pewnie tak lekko słabo widzę, wy go lepiej widzicie. Dwa metry od tego obrzeża, które tu widzicie, bo jest ustawione na łatę dwumetrową, przeważnie taką ściągamy. Nie używamy tych składanych łat, tych takich bardziej przemysłowych, bo nie chce mi się ludzi gonić, pytać się, gdzie mają śrubki albo części do niej, bo brakuje dwóch metrów z czterech. I dlatego tak robimy, także na podwórkach to sobie można poradzić spokojnie. Wyrównane, zagęszczone i nasypujemy podsypki piaskowo-cementowe, aczkolwiek ta podsypka piaskowo-cementowa nie jest konieczna, a nawet wręcz nie powinno tu jej być. Na szczęście to jest tak cienko, że po prostu ledwo rurkę idzie wstawić. Miejscami jej trzeba wybierać, bo mamy dwie grubości rurki i te, te grubsze rurki po prostu nie wchodzą, bo jest tak wysoko ten gruz i właśnie tak miało być. Bo ta podsypka ma być siąkliwa, ona ma, ma przesiąkać przez nią, ona, ona po prostu tylko ma być na tyle stabilna, żeby można było tego, tego, tę płytę ażurową ułożyć i żeby można było po niej jeździć, tak? Ale jak ona się uleży, ubije, wszystko ładnie będzie zasypane, te wszystkie szpory, dziury będą zasypane, to po prostu ona już będzie sobie leżała. Ta podsypka jest jej tak naprawdę niekonieczna, to mogło być na piasku. Aczkolwiek na piasku to też trzeba wiedzieć, jak kłaść i trzeba mieć odpowiedni piasek. Po prostu nie każdy piasek się na to nadaje.
Się robi mąka z tego, się rozjeżdża i to tak różnie wychodzi, tak? My też nie wiemy, kiedy te, kiedy te płyty ażurowe będą zasypane, bo my ich nie zasypywaliśmy, zaraz zobaczycie. I wszystko praktycznie robimy standardowo. Rurka jest ustawiona wzdłuż, to właśnie ten placek, który jest zgrabiony, to po prostu tam jest rurka i tam się dzieje drugi taki pasek. Ten pierwszy pasek nasypane, podsypki zagęszczone, zgrabione tylko po to, żeby nam się po prostu łatwiej ściągało tą podsypkę, żeby takiej śliskiej powierzchni nie było po zagęszczarce, żeby po prostu teraz dosypywane, to wszystko to miękkie, takie luźne, fajnie się rozkładało przy podłatą. Łata dwumetrowa, doklejona do niej kawałek łaty, kawałek takiej listwy nastawnej, góra-dół z takim moteczkiem na ściski stolarskie. Możecie sobie deskę wyciąć na każdy wymiar, po prostu będziecie mieli deskę wycinaną. Deskę możecie zostawić sobie, nie musicie jej wyrzucać, bo my na przykład kilka desek mamy takich, których często używamy i one się przydają cały czas. Wystarczy, i my mamy owiniętą taśmą tą deskę, żeby ona się nie wycierała. Nawet tą taśmą sobie podkładacie, mierzycie sobie dwa trzy milimetry, możecie sobie wysokość zmienić. Zależy, co tam włożycie pod taśmę i ją przykleicie. I kładziemy te, te ażury. Powiem wam tak, tak kiepskich, koślawych ażurów jeszcze dawno, jeszcze dawno, w ogóle nigdy takich koślawych nie kładłem. Dosłownie trzy ażury od obrzeża, już centymetr różnicy było w szerokości. Trzy sztuki dosłownie, na trzech sztukach centymetr. Kombinacje i nie wiem czemu tu nie wyszło, co tu się stało. Tu miało być mierzone, nie wiem, do całych. Się okazało, że miało być całe, zabrakło, nie wiem, pięć centymetrów. Ale nie wychodzimy dalej jak dziesięć metrów, więc docinka z ażura to nic złego. Tu majstry widać, zobaczcie, lekko przysypują środek, żeby te ażury się nie, nie, rozsu-, nie rozsuwały, bo miejscami trzeba było po prostu linię poprawiać, jak w kostce. Aczkolwiek powiem wam, że w kostce bardzo rzadko linię prostujemy, to w, tak, tak w tych ażurach wyszło, że praktycznie pięć metrów ułożone i trzeba było prostować. My już to mamy święta. Tak, trochę czasu minęło. Wy to widzicie wcześniej, przed świętami, albo już mamy święta. To jest następny dzień. O, chyba coś nie pasuje to, co powiedziałem. Yy, następny dzień lecimy kolejny pasek. Nie wiem, czemu nie zrobiliśmy tego tego samego dnia, tamtego, bo to przecież dużo, dużo czasu nie zajmuje, kolejne dwa metry. I nasypujemy tak samo podsypki. Tu było wyrównane, zagęszczone. Tam nie ma obrzeża po prawej stronie, tam gdzie ta włóknina czarna jest, nie ma obrzeża. Dlaczego nie ma obrzeża? Bo są tak ku koś tego krzywa, krzywe te ażury, że nie wiemy, jak nam wyjdą. Zmierzymy sobie, położymy nie tą paletę, po prostu zmierzymy, nie tą paletę położymy, będzie kilka innych sztuk i będziemy mieli babolki takie. A przestawiać albo zasypywać dwa trzy centymetry szczelinę się mija z celem.
Dojedziemy tam, ładnie sobie wybierzemy. Tam już jest wykopane, bo wcześniej wykopaliśmy. Mniej więcej wiemy, gdzie będzie obrzeże. Wykopana jest dziura, normalnie od ten wykop pod obrzeże. I zasypany podsypką piaskowo-cementową. Później dojdziemy ażurem, wyciągniemy, wybierzemy tą podsypkę ładnie piaskowo-cementową spod ażura, znaczy nie spod ażura, z boku ażura i dostawimy obrzeże. Ażur ma taki plus, że ma te właśnie szczeliny. Zobaczcie tu na, na dole, jak widać. Brzeg jest y, mocno taki no, dziurawy, te dziurki są. I to samo będzie przy obrzeżu. I te wszystkie szczeliny, które zostały przy dokładaniu obrzeża, sobie z góry zasypiemy podsypką, zalejemy to wodą i nie ma obawy, że pod ażurem coś tam się wybrało, że jest pod spodem. Przy kostce to jest inna, inna para kaloszy, bo tam trzeba bardzo uważać i można wykopać po ułożeniu kostki, ale idealnie w pionie to musi być. Nie można wejść jakby pod, tak? Bo się zaczną problemy, obrzeże dostawicie, a tam będzie pustka. Dlatego przy kostce to się trzeba uważać bardzo, przy ażurach nie trzeba, bo dosypiecie przez te szczeliny, przez te właśnie otwory ażurowate, zasypiecie ładnie podsypką, zlejecie wodą i finał. I tu właśnie to się dzieje, że wybieramy, wybieramy podsypkę piaskowo-cementową, którą tam wcześniej nasypaliśmy, do właśnie tych, do tych, tych, do, do wkopania i teraz wkładamy dosłownie obrzeża. Zasypujemy szczelinę, zalewamy to wodą, tak że po prostu to wszystko miało jakiś tam brzeg, jedno, jed, taki wiecie, mocniejszy rant się zrobił. Nie zasypujemy podsypki piaskowo-cementowej na płyty ażurowe, bo to się mija z celem. Tak samo jak robicie beton pod płyty ażurowe, to też się mija z celem. No po co wam beton pod płytami ażurowymi, skoro ażur ma ażurować, ma wchłonąć tą wodę. I co? I tu mamy, wracamy jeszcze raz od bramy, ale już skończone. Krótka, szybka robota. U góry macie podgląd, a jak to wyglądał gruzik. Teraz wygląda, tu jest takie miejsce parkingowe. I tu mamy tarasik. Tarasik mi się wydaje, że wyszedł fajnie. Tutaj gdyby był do końca budynku pociągnięty, by było jeszcze lepiej. Taka opaska z tarasem. I tu macie tą jodełkę, widzicie? Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. Znaczy jodełkę. Ona nie jest cała w jodełkę ułożona. Jest ułożona na, na rogu w jodełkę. Ona zaczyna się z jodełki. Multicomplex w jodełkę ułoży, to byśmy musieli mieć same, same, same duże. Widać te mazy, że są w, w różne strony, że nie pasują do siebie? Nie mają pasować. Im bardziej nie pasują, tym lepiej. Nawet trochę głupio wygląda, że z prawej strony tam jest więcej pasujących. Nieraz tak jest, że nie uważasz, nie patrzysz, a i tak układasz dobrze. Znaczy dobrze, takim wzorem powiedzmy. Ale są też różne i tak ma być. Tu przechodzimy do wejścia. Tu się wejście akurat kończy. W sensie kończy się robić. Tak to wyglądało. Dojście, dojście z ażura, z, pale, z palet. A tak teraz to wygląda. Na dole chodnika nie robimy, bo po prostu ma go nie być na razie. Taras wyglądał w pierwszy dzień, tak wyglądał w drugi dzień. Teraz tak wygląda. Rzut na szpic cały. I to było tyle. Szybka mała robota. Tarasik plus wjazd. Ażurowaty. Okrąg, w którym działamy, fajnie, że byliście. Dzięki za uwagę. My już działamy na nowej. Nieco deszczowo, ale też coś się robi. Na razie.